Pokażę Wam jeszcze nasz apartament. Pakujemy się właśnie, ale pokażę Wam, jak wygląda. Po schodkach do góry i tu mamy drzwi numer jeden. Wchodzimy, pierwsza sypialnia, duże łóżko, klimatyzacja nad łóżkiem, szafa, toaletka, lustro, jakieś krzesełko, nic nie brakuje. Z pierwszej sypialni przechodzimy do mini salonu oraz kuchni, stoliczek, kolejne lustro, tu mała sofa, stolik do jedzenia. Na ścianie mamy telewizor oraz aneks kuchenny. Jest lodówka, mikrofala, płyta, potrzebne sztućce, naczynia, czajnik. Wszystko jest. Mamy też od razu wyjście na taras. Na tarasie stolik, cztery krzesła, suszarka i taki widok. Widać morze, główną ulicę, blisko do warzywniaka, piekarni. Widok na górę też mamy. Apteka blisko. Wszystko w zasięgu ręki. sto pięćdziesiąt jakichś metrów, może nawet nie do morza. Tu mamy toaletę, muszla, z drugiej strony prysznic, umywaleczka, lustro. No standardzik, czysto, schludnie, elegancko. Z jadalni mamy przejście też no, i z kuchni do drugiej sypialni. Tu jeszcze większe łóżko, szafa, klimatyzator. Mamy też osobne wejścia do obydwu sypialni z korytarza, więc jeśli by to były dwie pary, no mają osobne wejścia do sypialni. Wszystko czysto, schludnie. Również lustro, toaletka, krzesełko.
Jak już mówiłem, bardzo dobra lokalizacja, blisko wszystko. Dodatkowo Iwan prowadzi konobę Babilon, którą też już pokazywałem. Jedzenie pyszne. Gospodarz bardzo uprzejmy, zawsze służy pomocą. Gorąco polecam. Wrzucę linka w opisie filmu. Gdyby ktoś był zainteresowany, to naprawdę gorąco polecam. Sprawdzone miejsce, wszystko ok. A tutaj z tyłu mamy parking zadaszony na dwa samochody, więc nie ma problemu ani obawy przed burzą. A tutaj mamy drogę do piekarni. Po lewej stronie widzimy warzywniak. Bardzo dobre warzywa, owoce, wszystko pyszne, świeże, oliwa, ajwar. A tutaj zaraz kawałeczek dalej będzie budynek piekarni. Bardzo bliziutko, co rano można po świeże pieczywo spacerkiem. O, i tu już widzimy budynek piekarni przed nami.